Nadchodzące zmiany, nagroda za awarię PlayStation, darmowe nagrody dla graczy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy uważacie, że ten piesek jest słodki, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób tak uważa. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu nadchodzących zmian, których jak się okazuje aż tak dużo ostatnio nie ma, ponieważ wiadomo, że Fortnite przygotowywuje się pod start nadchodzącego sezonu drugiego w rozdziale szóstym, natomiast tak czy siak właśnie na temat tego sezonu drugiego mamy jedną z nadchodzących nowości. I jak się okazuje, no to Fortnite właśnie pracuje nad powrotem jednego z naprawdę bardzo starych trybów, a najdokładniej Getaway L T M. Jak się okazuje, no to ten tryb ostatni raz był widziany w rozdziale pierwszym i Fortnite właśnie chce go przywrócić w nadchodzącym sezonie drugim. Jak się okazuje, no to całość ma być dostępna w trybie rankingowym, jak i przy okazji w normalnym, czyli casualowym. Przy okazji całość będzie w trybie budowania i bez budowania, jak i mają się też pojawić jakieś nowe funkcje, których wcześniej właśnie w tym trybie nie było. Także jeżeli chodzi o ten tryb, to wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Przy okazji, moi drodzy, no to już niedługo powinny się dziać rzeczy związane z mini-eventem, ponieważ już niejednokrotnie wam wspominałem, że około dziesięć właśnie dni będzie trwało całe podbudowanie do tego mini wydarzenia, jak i przy okazji już niedługo powinny się też pojawiać pierwsze zapowiedzi nadchodzącego sezonu drugiego. Także oczywiście o wszystkim będę was tutaj update'ował, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. I zanim przejdziemy dalej, to chciałbym wam tylko i wyłącznie przypomnieć o mojej nowej mapie, którą ostatnio dla was stworzyłem w Fortnite. Mowa tutaj oczywiście o mapie Mamut Pistol One Shot. No i generalnie na mapę możecie sobie wejść właśnie tym oto kodzikiem, bądź poprzez wpisanie hexokod w wyszukiwarkę. Na mapie możecie oczywiście potrenować i stać się najlepszym z pistoletu Mamut. Oczywiście cała mapa posiada system rankingowy i wydaje mi się, że jeszcze nikt na całej właśnie tej mapie nie wbił najwyższej rangi, czyli Unreala. Natomiast tak czy siak na tą mapkę was zapraszam i mam nadzieję, że będziecie się na niej spoko bawić. A wracając do newsów, no to Fortnite planuje dodać coś takiego jak właśnie Legacy Kicks, czyli generalnie, moi drodzy, no to nowy właśnie typ butów i będzie to mniej więcej polegało na tym, jak mamy na przykład teraz z Fortnite Festivalem, czyli jak właśnie zdobędziecie sobie jakąś gitarkę, to możecie sobie jej właśnie normalnie używać jako kilofa i Fortnite chce zrobić podobną rzecz z butami. Wiadomo, że niektóre skiny mają właśnie wbudowaną parę butów i Fortnite właśnie sprawi, że tą wbudowaną parę butów będziecie mogli używać na innych skinach, co oznacza, że po prostu jak macie jakiegoś skina z jakąś fajną parką butów, to te buty wpadną na wasze konto totalnie za darmo. Niestety chwilowo jeszcze nie wiemy dokładnie, kiedy cała funkcja się pojawi, ale możemy się spodziewać, że raczej będzie to gdzieś w nadchodzącym sezonie drugim.
Więc myślę, że w sumie całkiem spoko, bo właśnie Fortnite, no nie ma co się oszukiwać, że troszeczkę z tymi butami ostatnio za dużo nie robi, no a taka funkcja wydaje mi się, że będzie jak najbardziej na plus. Natomiast coś, co definitywnie nie jest na plus, to serwery PlayStation dnia wczorajszego. No bardziej już nawet dnia przedwczorajszego, ponieważ no już w ostatnim filmie mówiłem wam, że właśnie serwery PlayStation miały ogromną awarię i łącznie nie działały około dwadzieścia godzin. Natomiast no tak jak też mówiłem w ostatnim filmie, no to całe serwery już powoli właśnie były przywracane, no i właśnie w końcu są one już aktywne, dostępne i każda osoba może z nich korzystać. Jak się okazuje, no to gracze, a bardziej no to w sumie osoby korzystające z PlayStation otrzymają rekompensatę, ale nie będzie to rekompensata do Fortnite'a, tylko jak napisał PlayStation, no to każda osoba, która posiada właśnie tak zwaną subskrypcję PlayStation Plus, otrzyma automatycznie dodatkowe pięć dni właśnie serwisu subskrypcji i to tak naprawdę tyle. Osoby bez subskrypcji właśnie PlayStation Plus generalnie nic nie dostaną, także no troszeczkę taka dość dziwna sytuacja, no i nie mam też za bardzo pojęcia, jak właśnie tutaj to w ogóle skomentować, bo z PlayStation nie korzystam i osobiście nie posiadam, natomiast wydaje mi się, że w większości osób właśnie po tej awarii no jest troszeczkę oburzona, także kto wie, możliwe, że PlayStation w przyszłości dorzuci jeszcze jakieś dodatkowe bonusy, no bo jak na razie jest to dodatkowe pięć dni subskrypcji i to tylko dla osób, które właśnie tą subskrypcję premium posiadają. No, także nie za ciekawie, ale moi drodzy, spokojnie, ponieważ do gry nadchodzi naprawdę całkiem sporo nagród, które będziecie mogli zdobyć za darmo i w sumie no to zaczynając tematycznie mamy właśnie pakiet PlayStation. Jak się okazuje, no to już w właśnie około sezonie drugim osoby, które posiadają całą subskrypcję PlayStation Plus, będą mogły sobie odebrać taki oto zestaw totalnie za darmo, który wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Mamy tutaj ogólnie jakieś właśnie przedmioty typu chociażby kilof, plecak i tak dalej, jak i również skina Shinji, który wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem przyzwoity, no chyba że Fortnite postanowi zrobić właśnie z tego PlayStation Packa po prostu Starter Packa. Jest też taka możliwość, ale na obecną chwilę zapowiada się, że bardziej będzie to właśnie PlayStation Pack. Natomiast przechodząc sobie od razu dalej, mamy chociażby, moi drodzy, darmowe nagrody, które też nadal możecie zdobywać. Chociażby właśnie w Rocket League'u dzieje się wydarzenie z Hatsune Miku i musicie właśnie odblokować specjalne zadania, żeby zdobyć właśnie nagrody, takie jak tutaj widzicie na ekranie. No i generalnie, moi drodzy, no to cóż, no mamy tutaj między innymi <laughs> właśnie jakieś specjalne malowanie do auta, jak i przy okazji kółko. Także jak gracie sobie właśnie w Rocket League'a i przy okazji w Fortnite'a, to wydaje mi się, że jest to nagroda praktycznie idealna dla was. Przy okazji, no to Fortnite zrobił coś naprawdę ciekawego, a najdokładniej przywrócili oni emotkę za zero fałdolców do Fortnite'owego sklepu. Jak wejdziecie sobie do sklepu i generalnie sobie właśnie troszeczkę tutaj poszukacie, Będziecie mogli znaleźć specjalną sekcję z butami. I właśnie w tej sekcji z butami znajduje się emotka Przyszpanuj, która jest do kupienia za zero fałdolców. Także jeżeli jeszcze jej nie posiadaliście, to teraz możecie ją odblokować za totalne zero fałdolców. Także no myślę, że naprawdę bardzo ciekawa sprawa i jak najbardziej każdej osobie polecam sobie to zrobić. Ale spokojnie, bo to jeszcze nie jest wszystko, bo już dosłownie za chwilę kończy się bonusowy skin i wiem, nie jest on za darmo, ale tylko i wyłącznie o tym przypominam, że jak posiadacie jakąś kartę z fałdolcami, to właśnie lepiej ją odebrać teraz niż później, ponieważ no właśnie jak sobie ją odbierzecie, to dostaniecie skinka bonusowego, także myślę, że też mega ciekawa sprawa. No i w sumie nie ma co się oszukiwać, że reszta rzeczy raczej będzie trwała do końca sezonu, czyli chociażby takie skiny jak na przykład akordowy Kachele. Przy okazji, moi drodzy, no to mamy też na przykład e, tak zwane zadania z Lego, no i zadania z Lego raczej też będą trwały jeszcze dłużej, ale ogólnie jakieś inne dodatkowe nagrody, które są do końca sezonu, typu jakieś karnety bojowe i ogólnie tego typu rzeczy, no to o tym chyba już wspominać nie muszę. Także chwilowo czekamy, aż Fortnite rzeczywiście coś aktywuje, bo jest jeszcze jeden pakiet, czyli właśnie Rosette Tigers, który też nadal czeka na aktywację i też ma on być do zdobycia za darmo, tylko że no Fortnite'owi się chyba za bardzo nie śpieszy, żeby go aktywować i możliwe, że aktywują go dopiero w właśnie nadchodzącym sezonie drugim, ewentualnie na właśnie nowy update reaktywacji, czyli jedenastego lutego, ale wszystko zobaczymy. A jeszcze zapomniałem dodać, że nadal działa metoda na tak zwanego darmowego skina, czyli tego białego defaultowego. Oczywiście nadal to działa w ten sam sposób, czyli musicie wejść sobie do Lego, następnie ustawić specjalnego skina i później po prostu wejść do Battle Royale i będziecie mieli tego skina. Także jak coś, to też nadal działa. A ja oczywiście o wszystkim będę was informował, dlatego subujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawiajcie tu łapeczki do góry, jak ten materiał wam się spodobał. Zapraszam oczywiście też na moją nowo otwartą mapę, czyli właśnie tą z mamutem. Możecie tam sobie generalnie potrenować z tego mamuta i wydaje mi się, że jest ona naprawdę spoko i że będziecie się na niej świetnie bawić. No i co? Jak będziecie oczywiście kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. A jeśli wy obejrzeliście ten oto materiał do samego końca, w komentarzu możecie napisać kubek, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. I dlaczego kubek? Bo właśnie spoglądam na kubek, jak to nagrywam, także no, tak to się <laughs> prezentuje. Miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności od której to oglądacie. Do zobaczenia i cześć!